To jest przecież nasza gmina. Przecież to jest nasza gmina. To jest przecież nasza gmina.
Ja mam pytanie następujące. Czy zostały podjęte jakieś działania, które by ustaliły, czy to wszystko zostało zrobione jak należy przy tej sprzedaży? Ponieważ tej informacji, nie wiem, albo mi umknęła, albo jej nie było wtedy, że my przed jeszcze sprzedażą tej nieruchomości dostaliśmy od państwa Braunów jako gmina informację, że państwo Braun będą się ubiegali o zwrot tej nieruchomości, czyli będą podejmowali jakieś czynności i mimo to zarząd gminy podjął decyzję o sprzedaży tej nieruchomości. Czy zostały w związku z tym podjęte jakieś działania, czy to na poziomie komisji rewizyjnej, czy na poziomie RIO, czy jakiejkolwiek innej, z inicjatywy chociażby kolejnego pana wójta, żeby wyjaśnić, czy takie postępowanie było zgodne z prawem i czy tu nie nastąpiło jakieś przekroczenie, bym powiedziała, praw władz gminy ówczesnych.
A to pytanie do kogo jest?
No, ja nie wiem, kto może na ten temat odpowiedzieć.
Dobrze. Panie wójcie, bardzo proszę, bo padło na pana nazwisko odnośnie, czy poczyniono jakieś tam procedury.
Prosiliśmy o to, żeby byli.
Bardzo proszę.
No, dziękuję, że to ja w tym momencie zostałem wywołany, natomiast szanowni Państwo, przed chwilą przedstawiciel kancelarii Stalmach Skóra i Przewoźnik odczytał Państwu kalendarium zdarzeń, z którego wynika, że kluczowe zdarzenia dla sprawy wydarzyły się przed 2006 roku, zanim ja zostałem wójtem. Ale w sytuacji, jeśli nie ma tutaj nikogo z ówczesnego zarządu, ani ówczesnego wójta, którzy podejmowali te decyzje, no to mnie jest trudno ustosunkować się, co powodowało wtedy wójtem gminy Liszki, panem Wojciechem Burmistrzem, jako organem gminy, prawda, do podjęcia takich decyzji.
Ja chciałam uściślić, że ja nie pytałam o to, co nimi kierowało, tylko pytałam o to, czy zostały podjęte działania kontrolne co do tego procesu.
Tak. Za kadencji 2006 oczywiście były podejmowane działania, to wiele działań, wielokrotnie.
Tak.
Cały czas W porozumieniu z kancelarią pana Jana Stalmacha, gdzie analizowaliśmy tą sprawę, co i dlaczego, i naturalnie dostosowywaliśmy swoje działania do biegu zdarzeń, które odbywały się zewnętrznie, bo były to decyzje wcześniej, były to decyzje najpierw wojewody, potem, o ile dobrze pamiętam, potem decyzja ministra spraw wewnętrznych, która została zaskarżona i sprawa toczyła się przed sądem. Sprawa się toczyła przed sądem. Oczywiście ja do dziś zadaję sobie również, tak jak i Państwo, pytania, dlaczego tak się stało, że wbrew przepisom i wbrew zasadom ówczesny zarząd gminy takie decyzje podjął. No ale tu Państwo musicie wybaczyć, ja za ludzi, którzy w tym czasie podejmowali te decyzje, że tak powiem, nie będę ani odpowiadał, ani nie będę się tłumaczył, co wydaje mi się oczywiste.
Jakie organy podjęły te działania kontrolne? Gdzie są dokumenty i wnioski z tych działań kontrolnych? Czy we wnioskach z tych działań kontrolnych były na przykład wniosek o to, żeby zajęła się tym prokuratura bądź jakieś inne służby zewnętrzne? Czy mamy takie dokumenty?
Prawdopodobnie istnieją takie dokumenty, natomiast ja tutaj ani nie pamiętam kalendarium tych zdarzeń, ani kiedy tam to następowało w czasie, natomiast wiem, że któryś z wątków sprawy badała prokuratura i jakby nie znajdując tam żadnych znamion szkodliwego działania, czy to ze strony organów gminy, czy z czyjejkolwiek strony, postępowanie umorzyła. Natomiast sprawa stawała w kadencji 2.6, 2.10 i 2.10, 2.14 wielokrotnie na Radzie Gminy, gdzie ja tutaj tłumaczyłem radnym aktualny wtedy na ów moment aktualny stan sprawy. No i to jest wszystko, co tutaj w tej kwestii tutaj mogę powiedzieć. Natomiast, proszę Państwa, no, mówię, te kluczowe pytania, z których cała sprawa zaistniała, to należałoby tutaj zadać po pierwsze panu Wojciechowi burmistrzowi, a po drugie zarządowi gminy ówczesnemu, który kolokwialnie, który zespołowo podejmował te decyzje.
Kto będzie miał dokumenty, dostęp do dokumentów, będzie mógł przedstawić te dokumenty dotyczące podjęcia tych działań kontrolnych, wniosków z tych działań.
Dziękuję.
Może ja mam tutaj przed sobą cały segregator dotyczący tej sprawy. W 2000 W 2011 roku Centralne Biuro Antykorupcyjne zwróciło się z pismem do pana wójta Wacława Kuli, gdzie zostało wszczęte postępowanie przez nich. I tutaj mam całą tą korespondencję. W skrócie powiem, że wydane zostało postanowienie o odmowie wszczęcia postępowania. Ja mam takie pytanie do pana wójta Kuli. Dlaczego gmina nie złożyła zażalenia na odmowę wszczęcia postępowania?
Dlaczego nie złożyła na odmowę?
Tak.
A nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
Panie mecenasie, może pan się ustosunkuje do...
Ja tej sprawy nie znam, ja tylko przypadkowo się dowiedziałem, że takie postanowienie o odmowie było, natomiast tym ja się nie zajmowałem, ja reprezentowałem wówczas już gminę Liszki w procesie z Zielińskimi przed Sądem Okręgowym w Krakowie i żadnych co do działań kontrolnych ani wglądu nie miałem, ponieważ pozostawałem z zewnątrz w stosunku do Urzędu Gminy. Działałem w ramach udzielonego mi zlecenia i w ramach pełnomocnictwa. Pozew został wniesiony przeciwko gminie przez Zielińskich w 2010 roku. Proces się rozpoczął równo 5 lat temu, czyli w 2000, przepraszam, 4 lata, równe 4 lata temu, bo od razu po nowym roku, w 2011 roku i zajmowałem się postępowaniem, a było się czymś zająć. Pierwsze, co zrobiłem, to złożyłem wniosek o dopozwanie Skarbu Państwa do tego procesu. Tak się też stało. Skarb Państwa wstąpił do procesu i był reprezentowany, dalej jest reprezentowany przez Prokuratorię Generalną Skarbu Państwa. Radcy z tej prokuratorii bywali na każdej rozprawie. Współpraca układała się pomiędzy nami pozytywnie, zadowalająco. Natomiast o działaniach kontrolnych, to są wewnętrzne sprawy, to ja nie mam ani wiedzy, ani wglądu, a to, że się mimochodem dowiedziałem, no dowiedziałem się, prawda?
I
Czy mogło to mieć wpływ na przykład na przebieg procesu?
Trzeba zapytać o tą ugodę, która była zawierana.
nie sądzę. Nie sądzę. Proces był cywilny, dalej pozostaje postępowaniem cywilnym według ściśle określonej procedury, wedle przepisów prawa cywilnego i wobec tego te jakieś tam incydentalne, prawda, incydentalne postępowania, że o niewielkiej wadze gatunkowej, cóż znaczy postępowanie o odmowie wszczęcia dochodzenia czy też śledztwa, to nie ma żadnego przełożenia na meritum tej sprawy cywilnej.
14 milionów.
No bo jakby z naszego punktu widzenia są dwa wątki tej kwestii, mianowicie jeden wątek to jest związany rzeczywiście z tym powództwem i
Nie zrozumiałem się dokładnie.
Tak.
odszkodowaniem, czy ono jest zasadne, niezasadne, w jakiej wysokości i tak dalej. I drugi również ważny aspekt i myślę bardzo ważny dla mieszkańców, to jest aspekt związany z odpowiedzialnością. I jak rozumiem Pana wypowiedź, jedna rzeczywistość z drugą się nie przecinają, nie mają na siebie wpływu. Natomiast są, myślę, ważne dla nas i dla tych, którzy będą tego dzisiejszego naszego posiedzenia słuchać, jak również będą ważne, myślę, dla wszystkich radnych i dla sołtysów. Czy nastąpiło tutaj jakieś przekroczenie uprawnień, czy wszystko się odbyło zgodnie z prawem i czy jeżeli było takie podejrzenie, czy zostały podjęte jakiekolwiek kroki zmierzające do określenia winnych, prawda, czy zaniedbania. Rozumiem, że może to nie mieć żadnego wpływu na jakby przedmiot sprawy związanej z odszkodowaniem, bo i też rozumiem, że Państwa kancelaria zajmowała się tylko tym wątkiem, a nie sprawdzeniem całości. Natomiast pytanie wciąż brzmi, czy może Pan nam powiedzieć, czy któreś z tych faktów, czyli kwestia sprzedaży i kwestia podpisania tej umowy, uległy już przedawnieniu, w którym momencie one uległy przedawnieniu? Gdybyśmy chcieli wątek winy tutaj wszystkie, od pierwszego.
Wszystkie już tutaj, jeśli by kreować Delikty, to wszystkie uległy przedawnieniu.
Kiedy?
Tam są krótkie pięcioletnie okresy przedawnienia.
Pięcioletnie.
Jeśli by o deliktach karnych mówić, to dawno, dawno to wszystko się przedawniło.
Przedawnia się od momentu, czyli jeżeli mieliśmy transakcję czy umowę z 21 grudnia 1995 roku, to rozumiem, że w 2000 roku było przedawnienie tej kwestii, czy...
No tak by to wychodziło, że ostatecznie datą tego, jak mówię, kreowanego deliktu byłby dzień 21 grudnia 2000 roku. 5 lat upływa. Zresztą z tym, że ja mówię, to podkreślam słowo, że to jest delikt w mojej ocenie wirtualny. To raczej zbieg przypadków, bardzo dynamicznie rozwijająca się sytuacja, jak również sprawa paskudnego wyroku z 2001 roku, w którym stwierdzono nieważność tej umowy sprzedaży. Jest sprawa dyskusyjna, ale takie było chyba ówczesne zapotrzebowanie polityczne i stało się, jak się stało. To nie jest tak, żeby wyroki sądowe były zawsze obiektywne, sprawiedliwe, prawda? To jest tylko mit, który media rozpowszechniają i czwarta władza. Sądy się mylą, tak samo jak wszyscy śmiertelni, tak samo idą za pewnymi manierami w orzecznictwie, a mówię to na podstawie dosyć utrwalonej praktyki i dużego doświadczenia z czwartą władzą. Jak mówię, sytuacja cały czas się rozwijała bardzo dynamicznie. Kolejne władze gminy starały się znaleźć wyjście z impasu, w którym się znalazły. Najpierw oto w 1993 roku gmina dostaje w prezencie nieruchomość w Piekarach.
Później się okazuje, że ta decyzja była nieważna, prawda? No wydaje taką decyzję wojewoda, a minister w kilkanaście lat później zmienia ją. W moim przekonaniu wszystkie te problemy, które ma gmina i jeszcze jakiś czas się musi z nimi borykać, wynika z chwiejnej polityki naszego państwa, polityki z zakresu reprywatyzacji, prawda? Że się obiecuje dawnym posesjonatom, osobom, które zostały tak czy inaczej pozbawione własności, obiecuje się im rekompensaty, zwroty i tak dalej, robi się jakieś połowiczne rozwiązania ustawodawcze, a to się wszystko później mści. No, ktoś za to musi zapłacić, prawda, za taką samowolę w zakresie deklaracji politycznych, w zakresie złego ustawodawstwa. I jak mówię, no, ja nigdy nie robiłem jakiejś weryfikacji, nie byłem do tego upoważniony, znam sprawę tylko z dokumentów, prawda? I z tego taki mam obraz, że w tej dynamicznej sytuacji kolejne władze gminy starały się jakoś sobie z tym poradzić, z tym kłopotem, którym okazał się pałac w Piekarach. I postępowały tak, jak postępowały, prawda? Na miarę sytuacji, która się zmieniała wciąż. No i w tej chwili czekamy na uzasadnienie wyroku z 17 grudnia. Chętnie tutaj w tym zakresie procesowym Państwu wyjaśnię, odpowiem na każde pytanie, bo w sprawie jestem, myślę, że bardzo dobrze zorientowany. Natomiast co do tych weryfikacji, to ja, jeśli nawet coś słyszałem, no to nie jest źródło, na którym bym się mógł opierać.
Ja chciałbym zapytać o ugodę, która była zawarta 7 stycznia 2006 roku. Ona była już zawarta, rozumiem, przez byłego wójta pana Wacława Kulę. Jakie znaczenie dla sprawy miała ta ugoda i czy nie doszło do skutku, czy doszło do skutku tak naprawdę?
To ugoda nie była zawarta przez pana wójta Kulę, tylko przez pana burmistrza Wojciecha burmistrza.
Przez burmistrza jeszcze.
To ja o samej tej ugodzie się dopiero dowiedziałem w trakcie procesu, czyli już po 2010 roku. Ja to dostałem nawet faksem tu z urzędu gminy, ten projekt tej ugody. Na tym Zielińscy w procesie na tej ugodzie nic nie ugrali. Ja od samego początku dosyć skutecznie, jak myślę, kontrowałem tą ugodę, wskazując z jednej strony na zmowę przetargową, która skutkuje nieważnością tego aktu niewątpliwie. I po wtóre wskazywałem na bezskuteczność, to już z ostrożności procesowej, na bezskuteczność tego aktu, wynikającą stąd, że przecież pani skarbnik nie udzieliła kontrasygnaty na tym.
To jest przecież nasza gmina. Przecież to jest nasza gmina. To jest przecież nasza gmina.